Zakończenie tego pięknego, być może najpiękniejszego zimowych Igrzysk Olimpijskich dnia. Było złoto Bródki, czy będzie złoto Kamila Stocha? Jest! Tak to wygląda! Nie mogę tego przegrać. Tak mi się wydaje. sto trzydzieści trzy i pół metra miał Kasai. Miał przewagę nad nim dwa i osiem. Teraz patrzmy. Wiatr sto trzydzieści dwa. A więc tu wszystko się jednak będzie wahać do ostatniej chwili. Półtora metra miał więcej Kasai. sto trzydzieści. Zobaczmy, zobaczmy, cóż to będzie za oczekiwanie.
Jeden metr dalej lądował Japończyk, sto trzydzieści dwa i pół Kamila, ale był zapas punktowy dwa i osiem dziesiątych.
Jeden metr dalej. Jakie noty? Noty.
Noty podobne, choć niższe Kamila niż w poprzednim skoku. Japończyk miał pięćdziesiąt siedem za pięćdziesiąt pięć i pół za rundę finałową. Kamil ma pięćdziesiąt sześć punktów. Moim zdaniem powinien wygrać niewielką różnicą punktową, ale jednak powinien zostać mistrzem olimpijskim po raz drugi na tych samych igrzyskach.
Niewiele, niewiele.
No to byłaby wielka rzecz. Popatrzmy jeszcze raz, jeszcze moment nerwów, proszę Państwa. Łączna nota Japończyka dwieście siedemdziesiąt siedem i cztery.
Stoją wszyscy, czekają.
Są już medaliści Peter Prevc i Noriaki Kasai wiedzą na pewno.
I kto, kto jest mistrzem olimpijskim?
A no właśnie, moim zdaniem Kamil, Kamil
Tak!
brawo!
sto siedemdziesiąt, dwieście siedemdziesiąt osiem i siedem, Marek! Mamy dwóch, dwa tytuły mistrza olimpijskiego.
Jeden, jeden punkt i trzy dziesiąte na korzyść Kamila.